Założycielami naszego komitetu byli praktycznie większość prezesów, szefów stowarzyszeń i gminnych organizacji działających na terenie naszej gminy. Myśmy jako komitet zgłosili 15 kandydatów, czyli właściwie we wszystkich okręgach jest nasz kandydat bądź kandydatka. Jest w naszym komitecie 6 pań, to jest też zacny parytet zachowany na 15 kandydatów, 15 pań i bodajże 8 w tym komitecie 8 członków kandydatów to są obecni radni naszej gminy. I tak może przejdę do przedstawienia kandydatów. Przedstawię je okręgami, także panie wybaczą, że nie będą pierwsze, a będzie to tak jak to jest zapisane na naszych listach. Okręg wyborczy numer 1, obejmujący Bielejewo Panienkę, pan Roman Kazimierz Skrzypczak, mieszkaniec Panienki.
W Bielejewie moim marzeniem jest, i nie tylko moim, ale mieszkańców Bielejewa, z którymi rozmawiałem, z sołtysem, żeby im postawić jednak świetlicę wiejską. Tam już chcę się uaktywnić koło gospodyń, jakieś kompanie, także jest to moim takim marzeniem przez tę kadencję, żeby to zrobić i oczywiście dokończyć tam dwie drogi.
Okręg wyborczy numer 2, Brzostów Zalesie, Jacek Adam Krysiak, mieszkaniec Zalesia.
Składając przysięgę radnego, składamy przysięgę dla dobra całej gminy, nie dla swoich tylko wyborców, więc musimy patrzeć z perspektywy dobra całej gminy, a jak się uda załatwić coś dla swojego okręgu, no to chwała Bogu.
Okręg wyborczy numer 3, Góra, pani Teresa Magda, mieszkanka Góry.
Ja nie będę dużo obiecywać moim wyborcom. W zależności wiemy od budżetu, ale chciałabym, żeby wymiana, żeby była rur azbestowych, która jest na ulicy Jarocińskiej i Zaleskiej się mieści, doposażenie na świetlicy i placu zabaw, dokończenie ulicy Polnej, sprawy bieżące gminy, no i chyba wszystko już.
Okręg wyborczy numer 4, Łobez Łobzowiec, pani Aleksandra Janina Nawrocka i pani Ola już była również radnym naszej gminy, przewodniczącą komisji rewizyjnej, więc osoba z dużym doświadczeniem, jeżeli chodzi o pracę w Radzie.
Chcielibyśmy, żeby wreszcie nasza miejscowość miała również kanalizację, bo już wszyscy prawie mają, tylko nie my. Mamy nieszczęsną drogę powiatową i nikt nam nie chce zrobić chodnika. Może w tej kadencji, jak zostanę radną, może nam się to uda. Jak będą dobrzy radni powiatowi, to będą może dbać razem ze mną i może coś zrobimy.
No i oczywiście wszystkie sprawy, które będą występowały na bieżąco, bo zawsze przez te 4 lata coś się nowego urodzi.
Okręg wyborczy numer 5 to są ulice Kościelna, Koźmińska, Okrężna, Polna, Potarzycka. Pan Stefan Sylwester Pawlak, mieszkaniec Noskowa. Też myślę, że nie trzeba przedstawić, radny obecnej kadencji, sołtys Noskowa.
W tej wsi nie mogę za dużo obiecać, ale chciałbym może zacząć od boiska, żeby boisko sportowe było lepsze. No, moje marzenia, żeby była sala gimnastyczna w Noskowie. No i chciałbym z kolegami z Ruska i z moimi z tyłu kolegami, żeby może oczyszczalnia powstała, żeby nasze fekalie szły do oczyszczalni, bo jak będzie budżet, no zależy wszystko od budżetu gminy, bo tyle lat jesteśmy, my wiemy, jak to jest, nie ma pieniędzy, nie można robić takiego czegoś, nie? No i opiekować się świetlicą, opiekuję się tyle czasu, no to jeszcze bym się opiekował też świetlicą, bo jest po remoncie. Nie będę obiecał za dużo ludziom, bo niestety no, wiem, o co chodzi w Noskowie, nie?
Okręg wyborczy numer 6 Nosków. Nie mogła dzisiaj pani z nami być, ale pani Anna Maria Banaszak to jest nowa osoba, która zdecydowała się iść z nami do wyborów. To jest pani, która co prawda nie ma bezpośredniego doświadczenia samorządowego, ale działa, można powiedzieć, w szeroko pojętej niwie oświaty. To była prezes i założycielka przedszkola Stowarzyszenia Górka, która prowadzi przedszkole w Górze i w Panience. Obecnie po przeprowadzeniu się do Noskowa i działa bardzo mocno, jest zaangażowana w Stowarzyszenie Noskowiacy, które również prowadzi w Noskowie przedszkole, więc myślę, że jak najbardziej osoba, która będzie nam służyła swoją pomocą. Myślę, że tak deklarowała, głównie jeżeli chodzi o oświatę, pomoc społeczną. Mówię tak tyle za nią, ponieważ nie będzie miała okazji tutaj się dzisiaj wypowiedzieć. Okręg wyborczy numer 7 Rusko, ulica Koźmińska, Topolowa, pan Roman Matuszak, mieszkaniec Ruska. Powiem tylko tyle, że radny obecnej kadencji, przewodniczący Komisji Budżetu, a tak na dobrą sprawę to mogę jasno powiedzieć tutaj, że jest to radny następnej kadencji, ponieważ nie będzie wybierany, on już jest pewny, że jest radnym, ponieważ nikt nie zgłosił się w tym okręgu jako kontrkandydat i w związku z tym przepisy przewidują, że w takiej sytuacji pan Roman wie, że został radnym następnej kadencji, pomimo że wybory jeszcze się nie odbyły.
Ważne jest, żeby na wsiach była ta oświata, ta kultura, sport, tak jak u nas w naszym Rusku wybudowane jest dużo obiektów, bo mamy przedszkole, szkołę podstawową, gimnazjum, salę gimnastyczną, orlik, świetlicę wiejską. No a dzisiaj udało się odebrać ten nasz nieszczęsny czy szczęsny chodnik, który został wybudowany przy drodze powiatowej. No zostało jeszcze trochę do zrobienia tego chodnika, ale myślę, że ja będę Na pewno będę stronnikiem równomiernego rozwoju całej gminy i na pewno tu z panem wójtem znajdziemy wspólny język.
Kolejny okręg wyborczy Rusko, ulica Folwarczna, Jabłoniowa, Kasztanowa, Sportowa, Strzyżewko-Szkolna, Józef Biedrowski. Też nowa osoba, która działa bardzo prężnie, można powiedzieć, w Radzie Sołeckiej wsi Rusko, również w strażach, tak. I no, jest też w tej grupie był, która prowadziła z nami wspólnie i nadzorowała budowę świetlicy wiejskiej w tej miejscowości.
W mojej miejscowości w Rusku na przykład mamy nową świetlicę i chciałbym tam przy tej świetlicy, żeby zrobić cały plac od nowa i przy tym mamy jeszcze staw, który jest bardzo tam nieprzyjemny i oświetlenie przede wszystkim ulicy tam szkolnej, bo tam w ogóle jest ciemno i działać cały czas z Radą Sołecką i z Koła Gospodyń Wiejskich w Rusku.
Kolejny okręg wyborczy, Cerekwica Stara, Parzęczew, Poręba, Krystian Pniewski, obecny radny, członek komisji rewizyjnej, niestety nieobecny z nami w tej chwili. On jest dość często na wyjazdach, więc myślę, że tutaj musiało mu przeszkodzić sprawy zawodowe, że jeszcze z nami nie jest. Okręg wyborczy numer 10, Cerekwica Nowa, Strzyżewko, Suchorzewko, pan Sławomir Piotr Gruchała, lat 34, mieszkaniec Strzyżewka. Mówię 34, bo najmłodszy tutaj z tego gremium, ale młody wiekiem, doświadczeniem, jeżeli chodzi o sprawy głównie, można powiedzieć, sportu, rekreacji, to ja pamiętam od dawna, były przewodniczący naszego gminnego LZS-u, także tutaj jak najbardziej znana jest Sławka działalność w naszej gminie.
Jest wiele rzeczy do zrobienia, między innymi w Suchorzewku chodnik na tak zwanej Lipówce, Strzyżewko teren przy świetlicy wiejskiej, czy wykończenie świetlicy, która niedawno została oddana po remoncie do użytku. Także myślę, że tych spraw do zrobienia w nowej kadencji Rady byłoby sporo i chciałbym się w te sprawy też zaangażować.
Okręg wyborczy numer 11, Łowęcice, Łukaszewo, Wojciechowo, Renata Roszak, mieszkanka Wojciechowa. Gremium nie musimy przedstawiać, do prasy to jest pani sołtys obecnej kadencji, prężnie działająca właściwie w własnej wsi, ale również można powiedzieć, to jest jeden twór i doskonale się rozumiejąca z sołtysem z Łowęcic. Zresztą było to widać i widać to było na przestrzeni ostatniej kadencji, szczególnie jeżeli chodzi o to, co się działo w tych dwóch wsiach, o świetlicy, o wyposażenie świetlicy, o dbałość tej świetlicy, więc jak najbardziej cieszę się, że odpowiedziała pozytywnie i jest w naszym gremium.
Właśnie ścieżki rowerowe, kilka dróg takich bocznych też, żeby utwardzić i będę też słuchać swoich wyborców, jakie pomysły, jakie jeszcze życzenia, czy Prośby mają do zaoferowania. Chcę pomóc i głównie stawiam na bezpieczeństwo wsi.
Kolejny okręg wyborczy numer 12, Gola Niedźwiady, pani Karolina, przepraszam, Maria Kuchcińska, mieszkanka Goli. No, my z panią Karoliną się znamy stosunkowo niedawno, ale ta znajomość rzeczywiście obfitowała w bardzo wiele wydarzeń, które pani Karolina, że tak powiem, w które się zaangażowała, począwszy już przed dożynkami, w czasie dożynek, jeżeli chodzi o przygotowanie również świetlicy i działalność w samorządzie wsi, jak najbardziej wysoko tą panią oceniam i myślę, że również będzie bardzo nam pomocna w pracy w nowej Radzie.
Ja również nie powiem, że chcę tutaj wiele zmieniać, bo zmieniać nie trzeba, co najwyżej kontynuować i rozwijać. No, głównie chcę realizować wysuwane przez moich mieszkańców, przez moich wyborców postulaty, ale no, też tak właśnie w stronę kultury, w stronę sportu. No, jest tutaj mi bliski trochę nasz gminny klub sportowy, w którym też jestem księgową i ostatnio się trochę tam dużo w ten klub angażuję. I chciałabym, żeby ten klub jak najbardziej się tam jeszcze prężniej zaczął działać, rozwijać, może nie tylko piłka nożna, tylko jeszcze coś dla innych dzieci, dla młodzieży, dla dziewczyn. Mamy tyle ciekawych obiektów sportowych, żeby to jeszcze w większym stopniu wykorzystać. No i oczywiście sprawy bieżące mojej wsi, bo jeszcze jest tam kawałek drogi gdzieś do dokończenia, może jeszcze jakieś oświetlenie, może jakaś ścieżka rowerowa, ale to już czas pokaże. Dziękuję.
Dziękuję.
Kolejny okręg wyborczy numer 13, Jaraczewo, ulica Golska, Topolowa, pani Ilona Smolarek, radna kadencji upływającej. Pani radna, która głównie zajmowała się i myślę, że dalej zajmować się będzie sprawami oświatowymi, społecznymi, sprawami, które dotyczą przede wszystkim szkół i tego, co się dzieje w tak szeroko pojętej, można powiedzieć, oświacie.
Chciałabym, aby sfinalizować w końcu sprawę wynagradzania pracowników obsługi szkół. Chciałabym, aby udało się wprowadzić do szkół etat pedagoga szkolnego, bo takie są potrzeby nauczycieli, oczekiwania rodziców i wiem z doświadczenia, jakie są problemy z dzisiejszą młodzieżą, dziećmi i młodzieżą.
Ponadto też chciałabym, aby na stałe weszła nauka pływania w ramach lekcji języka, wychowania fizycznego.
Okręg wyborczy numer 14, Jaraczewo, ulica 1 Maja, 22 lipca, Gostyńska, Kolejowa, Ogrodowa i Słoneczna. Pan Tomasz Twardowski, którego też myślę nie muszę przedstawiać gremium, przewodniczący Komisji Oświaty upływającej kadencji.
Kolejna rada, kolejnej kadencji, tak, będzie musiała zastanowić się już nad kolejnymi remontami szkół, gdyż przez kilka lat są one używane tak jakby na bieżąco i prowadzone tylko bieżące naprawy, bieżące remonty, które nie zawsze są dobre, bo przykładem tego może być szkoła w Goli czy szkoła w Rusku, gdzie raz porządnie zrobiona służyła przez lata. No niestety ten okres też już mija i będziemy musieli w to zainwestować. Kolejna sprawa, no budujemy ładne świetlice, wybudowaliśmy ich w tym roku kilka w całej gminie, a w naszym Jaraczewie świetlica woła o pomstę do nieba, że tak powiem. I to będzie na pewno priorytet w następnej kadencji.
Kolejny okręg wyborczy numer 15, Jaraczewo, ulice Czereśniowa, Jarocińska, Kaliska, Kwiatowa, Rynek. To jest pan Marek Zenon Nawrocki, mieszkaniec Jaraczewa, sołtys długoletni, sprawdzony sołtys można powiedzieć, który zjednoczył wieś Jaraczewo i również bardzo dobrze działa. Myślę, że czas wreszcie przeskoczyć o stopień wyżej i po sprawdzeniu się jako sołtys jak najbardziej widzę Marka również w gronie naszej nowej Rady Gminy Jaraczewo.
Jeśli będą jakieś dotacje, żeby na tym moim okręgu wyborczym jest jeszcze droga do zrobienia, jest chodnik do zrobienia, ale nikomu nic nie będę obiecał, bo niestety to jest wszystko jeszcze daleka droga do tego. Dziękuję bardzo.
Że to właśnie ja i radni tej kadencji mają największe doświadczenie w tym, żeby tą gminę dalej prowadzić do rozwoju. No nie może nic moim zdaniem mieć lepszych projektów od nas, to znaczy można mieć koncert życzeń, ale trzeba wiedzieć, skąd wziąć na to środki. My jesteśmy racjonalistami i wiemy, że jest możliwy dalszy rozwój gminy i wiemy, jak to zrobić. I to jest nasza przewaga nad konkurentami, którzy, no, można powiedzieć, ja już to powtarzam się, ale pojawiają się jak meteory co 4 lata i chcą zostać wójtem i chcą tą gminę jak gdyby posuwać do przodu. Powiedzieliście to swoimi słowami praktycznie wszystko, co mieści się w naszym programie i co będziemy się starali przekazać mieszkańcom również w tej kampanii, ale nie tylko przekazać, ale również no, w następnych 4 latach je zrealizować.